Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z propozycją ślubnego Exploding Boxa. Jest to pudełeczko, które jak wiecie się otwiera. Jest tu na nim umieszczony mieniące się, no niestety, może o, dawaj, mieniące się serduszko, są kwiatuszki zrobione z foamiranu, wszystko jest pod kolor karteczki. Nie wiem, w ogóle, tak Wam to pokażę. Naokoło jest koronka. Jest po prostu cudowny, niebieski, błękitny. I Wam pokażę w środku. Otwieramy i mamy. Tak wygląda. W środku jest miejsce wszędzie na pieniążki. O, mam to pod nogami. O, młodej parze. Oczywiście można swobodnie je wyciągnąć. Mamy tutaj kokardeczkę. Tu mamy obrączki. Z tej strony zegar. Oczywiście też jest kieszonka, miejsce na pieniążki. W środku znajduje się para młoda. Czego tutaj nie widać, jest ozdobiona ona delikatnym białym brokatem. Jest delikatny, bardzo estetyczny, bardzo romantyczny. Ja jestem nim zachwycona. Papiery, najnowsza kolekcja Lemoncraft jest bardzo śliczna, bardzo delikatna, bardzo romantyczna. A większość dziewczyn, kobiet uwielbia kolor niebieski, błękitny, także powstał taki oto box i mam nadzieję, że jego właścicielka będzie zadowolona. Jest śliczny.